Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj będę gotował na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Co prawda król nie założył bydgoskiej uczelni, ale Akademię Krakowską. Tam jednak z roli patrona wygryzła go inna dynastia. Dopiero Bydgoszcz oddała władcy jego zasługi dla nauki i miasta. Kazimierz Wielki był postawnym mężczyzną i na pewno lubił dobrze zjeść. Myślę, że pomysł gotowania na uczelni przypadłby mu do gustu. W czasach Kazimierza Wielkiego na zamkowych stołach królowała dziczyzna. Ja dzisiaj przyrządzę rumsztyk z dzika z odrobiną jałowca czy też boczku wędzonego na pysznym sosie. Do mojego dania potrzebuję posiekane mięso z dzika. Dodam boczek, dzięki czemu mięso podczas smażenia nie będzie suche, ale też będzie pięknie pachniało wędzonką. Potrzebuję cebulkę, pokroję w drobną kostkę. I tak przygotowaną dorzucę do mięsa. Dosyć spora ilość czosnku. Dziczyzna uwielbia czosnek, więc dodam trzy ząbki. Zmiażdżę i bardzo drobno pokroję. I tak przygotowany czosnek ląduje w misce. Kawałek kiszonego ogórka. Pokroję w bardzo drobniutką kosteczkę. I ląduje do mojej dziczyzny. Czas na czosnek niedźwiedzi. Zastąpi mi pietruszkę, ale będzie miał też inny smak. Owoce jałowca. Na deskę wyleję troszeczkę oleju. Kilka kulek jałowca włożę do oleju i pokroję. Pytacie, czemu w oleju? Chodzi o to, aby mi nie uciekał. Jałowca nie dajemy zbyt dużo, ponieważ nadmierna ilość spowoduje, że danie będzie gorzkie. I tak przygotowany jałowiec dorzucę do miski. Jeszcze pieprz. No i naturalnie sól. Czas na mocniejsze smaki. Musztarda, niezbędny składnik rumsztyka, ale też wielu innych potraw. I dla kremowości odrobina majonezu. Nie za dużo. Całość dokładnie wymieszam. Na koniec odrobina śliwek. Powidła ręcznie robione.
No ale oczywiście czas na sos. Do mojego sosu potrzebuję cebulkę. Pokroję w grubą kostkę. Na patelnię wleję oleju. Wybrałem śliwkę suchą sechlońską, ponieważ jest bardzo aromatyczna, bardzo mocno wędzona. Ząbek czosnku pokroję w plastry. Dziczyzna uwielbia mocne aromaty świeżych ziół. W tym przypadku będzie to rozmaryn. Pokroję bardzo, bardzo drobno. Aby sos lekko wysłodzić, zamiast cukru użyję jabłko. Pokroję w drobniutką kostkę. Niech się rozpadnie podczas gotowania. Na patelnię włożę łyżeczkę bekonu, przygotowaną cebulkę i jabłko. Szybciutko przesmażę. Czas na śliwkę. Do zagęszczenia zamiast mąki, czyli na przykład zawiesiny, użyję chleb pokrojony w drobną kostkę. Czas na rozmaryn i czosnek. Wszystkie składniki ładnie się podsmażyły, tak jak chciałem. Czas na masełko. Do mojego sosu dodam piwo, napój bardzo popularny wśród współczesnych studentów, ale nie tylko współczesnych. W średniowieczu im bardziej na północ, tym więcej spożywano piwa. Idealnie. Na południu bardziej preferowano wino, ale tutaj pijano piwo. O tym wspominał nawet Jan Długosz. Sos musi się jeszcze troszkę pogotować. To jest czas, kiedy mogę porozmawiać z panią profesor Magdaleną Twarużek, biologiem zajmującym się bezpieczeństwem żywności. Pani profesor, zastanawiam się, jak wyglądają pani zakupy? Chodzi pani na przykład i analizuje każdy produkt, który bierze pani do ręki i później zabiera do domu?
No powiem tak, jakość produktów, które przygotowuję u siebie w domu, no ma znaczenie. Nie, nie, nie analizuję każdego produktu, bo to jest trudne, niemniej jednak czytam te etykiety, sprawdzam pochodzenie i też wybieram sklepy, gdzie jak gdyby taka moja własna wiedza pozwala mi na to, znaczy mam świadomość tego, że jednak te produkty tam są lepsze, lepszej jakości i też są kontrolowane i monitorowane.
Pani profesor, na co w kuchni właściwie my wszyscy musimy zwrócić uwagę, aby nasze żywienie było bezpieczne?
Z naszego punktu widzenia jako biologów, toksykologów ważne jest, żeby te produkty nie były porażone grzybami pleśniowymi, a później ich wtórnymi metabolitami, mikotoksynami. Grzyby pleśniowe rozwijają się nawet w naszych na przykład słoiczkach zamkniętych drzewach.
Czyli już organoleptycznie możemy stwierdzić, że coś z tym produktem jest nie tak.
Tak, jeżeli widzimy produkt, gdzie jest, następuje porost pleśni, no niestety powinniśmy go wyrzucić. Jestem też za tym, żeby nie marnować żywności, ale jeżeli mamy taki produkt porażony pleśniami, nie wystarczy zebrać tą grzybnię, gdyż zarówno grzybnia, jak i metabolity dyfundują w, do, w głąb.
Do środka produktu.
Tak samo z, z nadgnitym jabłkiem. Nie możemy odkroić tej części nadgnitej, gdyż toksyny w, już w mniejszej ilości penetrują to jabłko wewnątrz tego owocu. Wracając jeszcze do tych grzybów pleśniowych, na przykład na serach na, pleśniowych, tak, które mamy. Ważne jest też, gdyż do produkcji tych serów używa się szlachetnych grzybów pleśniowych, odpowiednich szczepów przeznaczonych do produktów, które nie są toksyczne. Ale jeżeli na przykład będziemy trzymali taki ser w lodówce na tej samej półce z zwykłym żółtym serem czy z białym twarogowym serem i używali na przykład tego samego noża później do krojenia, to tą szlachetną pleśń przenosząc na żółty ser, spowodujemy, że ona już na tym żółtym serze może być niebezpieczna.
A czy my organoleptycznie, na przykład kupując taki pleśniowy ser, czy z niebieską, zieloną pleśnią, już jesteśmy w stanie po jakimś czasie stwierdzić, że jednak to już nie jest ta właściwa pleśń, tylko już ta szkodliwa?
No, taki świeży ser inaczej wygląda. Widzimy, że ta, ta niebieska czy zielona pleśń no, jest ładna, ale po kilku dniach w lodówce, jeżeli ona się rozrasta, ten ser robi nam się taki miękki, no, yy, i już też zapach się zmienia tego sera, chociaż one mają swój specyficzny, no to też powinniśmy już, yy, powinna nam się zapalić czerwona lampka, że coś jest nie tak z tym produktem.
Czyli ten kożuszek już nie będzie dobry, który tam się wytworzył, czy urósł właściwie.
Tak, dokładnie tak.
Pani profesor, a ta zła pleśń, jak ona na nas wpływa, kiedy już zjemy taką pleśń, co może nam się wydarzyć? Jak, jakie będą nasze objawy na przykład?
Skutki spożycia grzybów pleśniowych i ich wtórnych metabolitów są różne, w zależności od rodzaju, gatunku grzyba, który produkuje i produkowanej mikotoksyny. I należy pamiętać o tym, że jeden grzyb może produkować kilka mikotoksyn, a jedna mikotoksyna może być produkowana przez różne rodzaje grzybów. I one wpływają na nasz układ oddechowy, tak, bo one też krążą w powietrzu, ale no też uwalniane są z tych produktów, które są zapleśniałe. Jest znana aspergiloza płuc i to jeden z, wywoływana przez jeden z rodzajów grzybów pleśniowych. Uszkadzać mogą nasze nerki, kolejne toksyny mogą uszkadzać naszą wątrobę. Teraz te fuzaryjne wszystkie toksyny, które powstają na zbożach podczas wzrostu rośliny, one z kolei produkują takie związki, które uszkadzają nasz układ pokarmowy. Też występują pleśnie wpływające na nasz układ nerwowy, no także tych niebezpieczeństw jest dużo ze strony grzybów.
Jak złożone jest nasze życie kulinarne? Tu mam na myśli przechowywanie produktu, wybór produktu, który mamy, sposób przygotowania tego produktu. No ale myślę, że jakość Jakoś się broni. Mam na myśli świeżość produktu. Czy to jest dobra droga, żeby wybierać jak najlepszy, pewny produkt?
No myślę, że tak. Świeżość, jakość i dbałość zarówno nas konsumentów, jak i producentów o to, żebyśmy spożywali jak najzdrowsze, najbezpieczniejsze produkty, czy nawet też surowce, tak, bo też je wykorzystujemy.
Pani profesor, ja panią zapraszam na mojego dzika. Mam nadzieję, że nie będzie miała pani żadnych zastrzeżeń, ale jakościowych, ale smakowe to myślę, że będą odpowiadały.
Dziękuję serdecznie.
Pani profesor, został mi tylko do dokończenia sos i usmażę na świeżo rumsztyki. Śmietankę na koniec, on się pięknie zagęścił, a ja przygotuję rumsztyki. Na patelnię odrobinę oleju, nie za dużo. Chciałbym, aby moje rumsztyki były równe, więc użyłem sobie takiego urządzenia, dzięki czemu mogę dobrze ubić mięso, aby nie rozpadało się na patelni podczas smażenia.
Pomocnika.
Delikatnie przełożę na patelnię. Do smażenia wrzucę rozmaryn, troszeczkę tymianku, przekrojoną na pół połówkę cebuli. Czas odwrócić.
Wygląda spektakularnie.
Pani profesor, ja myślę, że moje danie już jest prawie gotowe. Zostaje tylko ułożyć na talerzu. Na spód ułożę sos. Ah. Pani profesor, zapraszam do spróbowania mojej dziczyzny.
Z wielką przyjemnością, jako biolog, nie będę się wypowiadała oczywiście o jakości. Jestem przekonana, że to jest bardzo dobrej jakości, a smak to bardzo mnie ciekawi ze względu na to, że no też jestem smakoszem. No bardzo dobre, bardzo dobre.
Myślę, że na kilka prostych produktów i dobry sos piwny, myślę, że jakoś się te potrawy razem
Czuć piwo, czuć śliweczkę, mięsko dobre.
udało się.
Bardzo mi smakuje.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Było troszeczkę historii, biologii, ale ja będę się upierał, że gotowanie ma coś ze sztuki. Wszak byliśmy na uniwersytecie, który z definicji kształci bardzo wszechstronnie. Na U K W jest około stu kierunków, więc każdy znajdzie jakiś smaczek dla siebie, bez względu na to, co kto lubi. Do zobaczenia.